Siemano widzowie, dzisiaj gramy sobie w Bed Warsy 4v4 v4. Ogólnie nie wiem w ogóle co tutaj się dzieje na czacie. Pytają się jakiegoś Discorda czy coś.
Gramy na 4v4, dlatego że tutaj, wiecie, w boardzie mogę się popisać skillem, mogę ograć na przykład czterech przeciwników.
A nie tylko jednego. Zobaczymy, jak pójdzie. W ogóle jest w miarę sprawiedliwie, bo każdy ma po 4 ziomeczków w drużynie. Tylko że moi tak średnio się ruszają w ogóle gdziekolwiek. Widzę, że nawet łóżka nie obudowali. Nie wiem, czy powinienem z tego obudowywać, czy oni jakąś inną strategię mają. Jeżeli chodzi o budowanie, nie mam pojęcia. Tam już jakiś zielony w ogóle śmiga na środku. Okej, chyba będziemy mieli problemy. Nie wiem, czy to nie są jacyś kumple ze sobą. A, brawo ja. <laughs> No, to nieźle rozegrałem. Okej. Dobra, niech spada na dół. Dobra, musimy się jakoś w miarę bronić, tym bardziej, że oni, jak widać, troszeczkę drużynowo grają. Troszeczkę lepiej od nas. Delikatne problemy są. Okej. <laughs> Co ja przed chwilą zrobiłem? Nie zauważyłem, że mi się pod nogami ziemia skończyła. Dobra, złoto będziemy sobie odkładać do skrzynki, bo ono nam się może przydać. Nie mam pojęcia, co ten hop tutaj próbuje do góry zrobić, ale też się budujemy do góry. Okej, on spadł na dół, co nie? Mam nadzieję, że tutaj nam nic nie niszczy. Nic nam nie niszczy, co nie? Nie ma go tutaj, okej. Z drugiej strony jest ktoś, ale to ziomek od nas, okej.
Kurde, ale tutaj się dymy dzieją, straszna dzicz jest.
Tyle oponentów i w ogóle wszystkiego. Okej, jakieś łóżko zostało zniszczone <laughs> żółtych. No i mają za swoje, za to, że nas tak atakowali. Mam 4 diamenty. Nie będziemy póki co szli do nich, bo w zasadzie jeżeli stracili łóżko, to oni już nie są dla nas żadnym zagrożeniem. Oni chyba nie będą chcieli nas atakować, tylko bardziej na przeczekanie będą próbowali grać, bo jeżeli wbiją samemu na 4 nas, no to to jest praktycznie śmierć pewna. Dobra, chcemy sobie podlepszyć. Generator chyba, jak to jest 4v4. Generator tutaj na pewno się przyda. Dobra, weźmy sobie, tyle nam wystarczy. Okej, oni jednak idą do nas. Jakie wariaty, co ja przed chwilą zrobiłem? No nie wierzę, prawie się udało, tak? Okej, czy on będzie chciał zniszczyć nam łóżko, czy nie? Raczej będzie chciał zniszczyć nam łóżko. Okej, zabił mnie, miał kamienny miecz, chyba padłem na 2 strzały albo coś takiego. W ogóle wysypałem się tutaj już mnóstwo razy, trochę słabo mi idzie z tego powodu. Okej, chyba mamy po łóżku, jakbym miał zgadywać. A nie, on spadł i się zabił, jaki dzban. Nie wierzę, chyba tak się stało, nie jestem pewien. Tutaj ten most w ogóle jest jakiś taki totalnie krzywy. Ja w ogóle chciałem iść na środek. Co ja gadam? Czemu ciągle gadam w ogóle? Chciałem iść na środek, ale mam wrażenie, że może być z tym delikatny problem. Idzie do nas niebieski. Kurde, chyba jeden już jest na naszej bazie niebieski. Musimy uważać. Okej. Dobra, szybko go zrzućmy. Mam połowę zdrowia, więc ostrożnie musimy grać. Ich tutaj w ogóle jest trzech. Czemu oni się tak na nas rzucili? A jeden hop od nas w ogóle nic nie robi. Najgorzej. Mamy problemy delikatne. Okej. Bijemy go, bijemy, bijemy, bijemy go. Nie dostał w ogóle obrażeń. Czemu tak? Okej, straciliśmy łóżko. Wiecie co, trzeba to sprytnie rozegrać. Kupujemy sobie zaraz żelazny miecz, jak nas będzie stać. Kupmy sobie fireballa, żeby nie odpaść od razu. Dobra, bierzemy sobie itemy i uciekamy stąd. I teraz chyba będziemy musieli grać na wyczekanie, jeżeli oni są we czwórkę wszyscy, a my jesteśmy we dwójkę i to bez łóżka. Nie wiem, może oni sobie nawzajem zniszczą łóżka, a my później któregoś z nich dojedziemy, zobaczymy. Stać nas na zbrojkę, więc troszeczkę się dozbrajamy. Wydaje mi się, że możemy to wygrać, tak szczerze. Jeżeli to troszeczkę tryharduję.
Dobra, muszę pancerz podlepszyć. Oni będą mieli pewnie o wiele więcej rzeczy, więc to będzie mój najgorszy problem. W sumie to nasz najgorszy problem. Okej, lecimy sobie tutaj na bok po diamenty. Ciekawe, czy ktoś stwierdzi, że mnie zaatakuje. Mam nadzieję, że nie. Jeżeli będą mnie próbowali dojechać, to po prostu będę robił w górę. Nie mam za dużo wełny, więc też muszę być ostrożny. Chociaż na uciekanie mam wystarczająco. Mam jeszcze dwa fireballe, żeby jak coś jump jakieś zrobić. Dzikie. Na jakąś inną wyspę gdzieś obok. Albo jak mnie będą gonić, żeby się po prostu odbić. Okej. To był nasz ziomek, ja się wystraszyłem. Co ja zrobiłem? Ja myślałem, że to oponent jest. Ja nie wierzę. Chłopcu bije siostrę. Co tutaj się dzieje na tym czacie? Wow, ta mapa jest totalnie fajnie zrobiona, bo od razu musimy się budować na diamenty, a dopiero później do przeciwników, a nie te, że te diamenty są gdzieś obok. I wiecie, podoba mi się najlepsza mapa, którą w ogóle wymyślili w tej grze. Tutaj są oponenci, tam jest środek. Na środku są w ogóle tylko dwa złoża emeraldów, więc nie wiem, po co oni się tam budują. Ten ziomek ogarnia speed bridge'a, więc może będzie jakimś kozakiem, który nas wykieruje. Zresztą zobaczymy za niedługo. To sobie oszczędzamy. Chyba fajnie by było łóżko budować, jak mamy już most na środek i każdy może nam wbić. Okej, ten obudowywuje, więc niech działa tutaj. I co, lecimy bić niebieskich. Niebieskich jest w ogóle tylko trzech, chyba że on już dwóch zabił. Są dwie opcje. Okej, on tam TNT zrespił. O co chodzi z tym TNT? Czemu chłop nie ma zbroi? O co tu chodzi? Dobra, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. Okej, on jest jakiś chyba odpalony. <laughs> Nie no, żartuję. Nie był odpalony, ale dziwnie nam pierwszego hita sprzedał, jak w ogóle tak zeskoczył na nas. Dobra, na szybko pod jaksy na bok. Wiecie co, w tych grach 1 na 1 jest o wiele ciekawiej, przynajmniej tak mi się wydaje. Może wiecie, jakieś mniej walki jest czy coś, ale jakieś te walki wydają mi się, skończyły mi się bloki w jakimś punktu akurat, które miałem na linii. Jakiego ja mam pecha? Opisów jakiś super nie dałem, tam oponent wyskakuje nam, ale patrzcie, ja mam 16 bloków. I chciałem powiedzieć, że mam 16 bloków i drewniany miecz, a i tak go pokonam, ale nie wyszło. Ogólnie mogłem zagrać trochę, jeszcze nam <laughs> zniszczy łóżko. Boże, jak prosto mu poszło. Aż dziwnie. Trochę siara, że nas tak po prostu dojechał. On chyba miał kill off i nożyce, że tak to szybko rozwalił. No trudno życie. Zaraz zagramy sobie po prostu najwyżej nexta w ostateczności. Czy są tutaj emeraldy? Dokładnie tak, są emeraldy. Dobra, jeden i drugi u góry, mamy diaksową zbroję. I wiecie, tankujemy na maksa. Tutaj jest jakiś czerwony, czerwony jest od nas. Nas jest w ogóle dwóch czerwonych. To super drużyna. Trzeba wrócić do nas do bazy i dokupić sobie zbroję diamentową, żeby było na chillerce. I co, dwie drużyny zostały. Znowu sytuacja się powtarza, my nie mamy łóżka, a jednych jest trzech, jednych czterech. Zobaczymy, jak to wyjdzie, więc od razu sobie kupujemy diamentową zbrojkę. Fajnie by było też sobie kupić miecz żelazny przynajmniej. Dużo bloków i jednego przynajmniej firebola do jumpowania. Dobra, szybko jabłko, żeby nie było problemów. Robił nam na łeb ten ziomek. On chyba miał drewniany miecz, a i tak nam dużo obrażeń zadał nawet. Jak na to, że miał tylko drewniany miecz. Dobra, zieloni tam walczą z niebieskimi. Tak naprawdę, jeżeli wlecę tutaj do bazy do niebieskich, to na chillku. Okej, uderzy mnie czy nie? Mam nadzieję, że nie.
No nie, <laughs> zrzucił mnie, najgorzej. Nie sądziłem, że doskoczy do mnie. <clears throat> Mogłem jeszcze próbować jakoś blok klaczować, ale to chyba za duży skill jak na mnie. Ta mapa wydaje się być mega duża, trochę słabo. Z jednej strony słabo, z drugiej fajnie. No nic, po prostu stracimy dużo bloków na budowanie się na te wyspy dookoła, ale plus jest taki, że zanim ktokolwiek do nas dojdzie, to minie więcej czasu, więc będziemy, jeżeli spadniemy gdzieś, to będziemy mieli więcej czasu na pojawienie się. Tak szczerze, jeżeli nas jest tutaj czterech, to dwie osoby mogą iść na wyspy po bokach, jedna na środek i jedna bronić łóżka, ale mam wrażenie, że to troszeczkę za ciężkie jak na tą gierkę i na graczy w ogóle tutaj. Patrzcie, co oni robią. Nie wiem, dziwny team mi się trafił znowu. Okej, tracimy właśnie łóżko. Czemu oni tego nie obudowują, tylko stoją i patrzą. Jakie raki, nie wierzę. Jakiś płody team mi się trafił. Najgorzej, straciliśmy już łóżko. <laughs> Graliśmy z jakieś 40 sekund na tej gry. Albo minutę i 40 sekund. Hopy się do nas dobudowały i zniszczyły nam łóżko. Tragedia jest jakaś. Ten ziomek to po prostu wystarczyło, że podszedł i sam zeskoczył chyba. I zaraz zobaczymy, czy zabije naszych dwóch. Nie, nasz ograł, tylko że ma nad głową oponenta. Okej, strzelił do niego. Brawo, nie trafił. No cóż, życie zdarza się najlepszym. Okej, teraz mógł postawić bloczek za sobą, ale nie postawił go. Dobra, lecimy sobie do bazy na szybko. Z diaksy podlepszamy sobie generator, zbieramy na szybko rzeczy i tak nie za bardzo mamy cokolwiek tutaj kupić. Fajnie by było, jakbyśmy mieli jeszcze jedno złoto. Okej, dobra, musimy pomóc naszemu sojusznikowi. Okej, on sobie samemu poradził. Na farcie delikatnym, ale sobie poradził, to się liczy. Okej, co on robi? On robi TNT. TNT jumpa, udanego, udanego, dobra. Nie będę go hejtować, jeżeli to się udało, ale myślałem, miałem wątpliwości, czy to się uda. Im więcej mostów sobie zrobimy do uciekania, tym będzie dla nas później lepiej, jeżeli chcemy grać jak najdłużej, bo wydaje mi się, że im większe pole będę miał do ucieczki, tym większe też pole będę miał, żeby ich ograć, niż żeby to była taka po prostu nudna klepa. Mam nadzieję, że zaraz się dostanę fireballem od tego zielonego, który tam jest. A jak dostanę, to chyba spadnę na sam dół i już stamtąd nie wrócę. Okej, ten most fajnie by było sobie poszerzyć. Nie pytajcie dlaczego. Po prostu, żebym sam z niego nie spadł przez przypadek. Okej, stać nas na zbroję i na dużo bloków i na kolejnego fireballa do ucieczki. No i to łóżko mają praktycznie niezabudowane, tylko że to i tak mi niewiele daje. On chyba nie wie, że ja tu jestem. Ja się schowam może. <laughs> Może mnie nikt nie znajdzie, nie wiem. Nie mam szczerze pojęcia. On tam w naszej bazie zbiera sobie rzeczy na naszym podlepszonym generatorze i gdzie on leci? Okej, okej, okej. Ej, on chyba leci tutaj do mnie. Odnoszę takie dziwne wrażenie. O nie. Czekajcie widzowie, czekajcie widzowie. Niech spadnie, niech spadnie, niech spadnie. Niech spadnie, patrzcie to, patrzcie to widzowie, patrzcie to. Jest, udało mi się go ograć, łatwo. Dobra, ciężko było. Mam wrażenie, że to jeszcze nie nasze ostatnie starcie, jeszcze się spotkamy tutaj gdzieś. Podlepszymy sobie szarpa na mieczu, weźmiemy sobie lepszy miecz, żebyśmy mieli chociaż trochę lepsze szanse. Straciliśmy fireballa, więc musimy sobie dokupić, więc fireball i jabłuszka mamy dodatkowo.
Ło, prawie sam spadłem. Sam z swojego poruszania się. Najgorzej. Strzela do mnie jakiś oponent dziki, ale on tylko tak grozi. Raczej nie będzie się chciał z nami bić. Lecimy do czerwonych. Ich nie ma niby. Okej, czy ten zielony pójdzie przede mną do czerwonych, czy raczej nie? Raczej nie pójdzie. Dobra, to na szybko do czerwonych. Okej, jednak idą tutaj. Oni chyba będą troszeczkę na mnie polować, więc <laughs> zrobimy sobie ucieczkę. Nie mamy bloków, nie mamy bloków. To jest... Musimy na to uważać bardzo. Okej, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. Dobra, ucieczka. <laughs> Nie, sam skoczyłem. Najgorzej, co ja przed chwilą zrobiłem. Aha, ja byłem w ogóle ostatni. Nie zauważyłem tego. Ale i to i tak ładnie wytrzymałem chyba. Co ja zrobiłem? Ja nie wiem, ja mam jakiegoś dzbana. Upo jakiś jestem chyba.